Cześć, nazywam się Daniel, będę grał z Patrykiem w Payday dwa. E, ustaliłem sobie robotę shadowraid i będę go teraz zapraszał. Będzie to robota we dwóch. Jest to robota, która trzeba robić po cichu, nie można właściwie dać się wykryć.
Okej.
Jak się damy wykryć, to mamy tylko minutę, żeby uciec. No i musimy mieć te minimum paczek, które trzeba im oddać. Tutaj jest ich trzy, bo to jest um, trudność normal. Więc zaczynamy grę.
This is all about stealth. Gage wants you to silently enter the depot, grab what you can, and get out. The important part? Do not set off the alarm. If you do, I'm pulling you out. This warehouse is murky water. Their business cards say private security, but they're really just a private army of mercenaries and looters. This warehouse is bonded, and Gage suspects it's full of stuff shipped back from Iraq, Afghanistan, and wherever else those corn-fed crooks flex their muscle.
Dobra, trzeba tą robotę zrobić po cichu, tak jak mówiłem. Kupim, kupujemy body bags, to znaczy y, torby na zwłoki. Trzeba będzie ich pakować, żeby nikt się nie skojarzył, że było coś tutaj kradzione, robione. Y, więc trzeba zdjąć nasze kamizelki kuloodporne, tak żeby być mniej wykrywalnym. Bierzemy bronię z tłumikami. No i to będzie chyba wszystko. Gramy.
Mhm, okej.
Almost there, gang. Get those clown masks on.
Robiliśmy już tą robotę kilka razy. Już wiemy, gdzie co mamy brać i robić.
There it is, right ahead. Do your thing, guys.
Każda misja jest e, troszkę inna, bo czasami jest ta brama otwarta, na przykład tutaj.
Quietly.
Tu jest teraz zamknięta.
No.
Możemy sobie spokojnie przejść, oni nas nie zauważą, jak będziemy tak daleko od bramy szli. Tu czasami jest na górze nawet strażnik, jego teraz nie ma. Tu jest kamera, trzeba ją rozwalić.
Oj, prawie mnie złapali.
Właśnie. Trzeba uważać na takie sprawy właśnie. Kamery, yy, strażniki, czy coś.
Keep an eye out for anything you can rustle out of there.
Tutaj ten jest zamknięte.
The murky water containers are your best bet.
To otwieraj te drzwi.
Get them open.
Okej.
Właśnie. Strażniki mogą być albo właśnie przy tych drzwiach, albo tu. Trzeba odpowiedzieć na jego walkie-talkie, żeby się nie skojarzyli, że coś było tutaj robione.
He's unavailable at the moment.
Po prostu się mówi, że nic się nie dzieje.
Number beep. Beep. No, I'm kidding. It's me,
Już drzwi jest otworzone.
E, szkoda, że tutaj drabiny nie ma, to trochę nas nasz ten utrudni robotę. No i nie ma też... E, o, co się dzieje?
Tu u mnie, tu u mnie. Sorki.
No to jest problem.
O kurczę. Co się narobił?
No, to było już blisko.
Hmm.
Trzeba go schować teraz.
E, to ja go wezmę. Na szczęście jeszcze nikogo nie było.
Dobra, tu nikogo innego nie ma i nikt nie zauważył, co się stało.
Na szczęście. Jak widzicie, trzeba tutaj dobrze uważać.
Dobrze. To idź teraz po torbę. Tak trzeba właśnie robić. Jak już się schowa ym, trupa, to mamy tylko jedną torbę. Trzeba iść po drugą. Dlatego je kupiłem więcej, bo tutaj trzeba ich sprzątać właśnie. Ja przy okazji tutaj już popatrzę e, innych toreb, co można sobie ukraść. Kamery nie ma. Ludzi tu też jeszcze nie ma. Mogę szybko jeszcze otworzyć ten kontener czerwony, bo tutaj wszystkie nasze rzeczy są w kontenerach czerwonych. Jest tutaj paczka z pieniędzmi. I zaraz zobaczę drugi kontener.
To rzuć mi tę torbę, ja ją zaniosę, a ty patrz ten drugi kontener.
Dobra, tu na schody sobie rzucę.
Okej.
O. No i jest druga torba, więc mamy już dwie na trzy. Możemy je zanieść i najlepiej robić to systematycznie. Zanieść i wrócić po, po resztę. Nie, nie odkładać, że a może jeszcze coś wezmę przy okazji, bo to może nas właśnie yy, źle wyjść.
Okay.
Szkoda, że tej drabiny właśnie nie ma. Będę musiał chyba, no, trzeba będzie wtedy od środka po schodach wejść. Jest to utrudnienie, bo jeśli jest tam drabina, to możemy wziąć od razu i serwer, i paczkę bez żadnego problemu. Nikt nas nie zauważy, a teraz jest, no trzeba się męczyć po prostu.
A może spróbujemy przez kanał?
Przez kanały też jest możliwość. No.
Żeby tylko byli otwarte.
Torbę masz?
Ja już, ja tak, tak wziąłem tą body bag.
Właściwie ja nikogo chyba jeszcze nie...
Nie, nie, nie.
Dobra. Nie pakowałem, więc można iść.
Szkoda, że nic ci nie widać, czy masz, czy nie masz, tak.
Właściwie to masz tutaj z boku.
E, aha, to tak o, no tak, no.
To chyba to jest.
Ale ty nie masz tego. Masz po prostu ten, apteczkę.
Nie? A nie, bo ta amunicja jest to, co ty tam trzymasz.
Nie, ja mam tę e, cenę.
Czy C M L. No.
No bo myślałem, że gdzieś, nie wiem w sumie do czego to służy tak o, nie?
A, mieliśmy iść kanałami.
Na ludzi może. Aha.
<clears throat> Jest otwarte?
Uważaj tylko, żebyś nie spadł. I jest otwarty.
O, to.
Tu czasami są kraty i nie można nawet przejść jej dołem, więc to takie kraty właśnie są. Jak tutaj.
To może ty idź pierwszy.
Ja wejdę pierwszy i zobaczymy, czy ktoś może nas tutaj zobaczyć. Dlaczego strzeliłeś? Ja chcę żyć.
<laughs> To mi jakaś latarka jest.
No właśnie patrzę, że jest. Nie wiem, czy wchodzić, wchodzę.
To wchodzisz tam z sobą?
Nie trzeba jeszcze. Ja ci wrzucę te torby. Tu nikogo nie ma, dobra.
Okej, to ja lecę na dół. Będę czekał. O, broń.
O, jest kokaina i jest broń. Te czarne skrzynie duże. Tutaj jest właśnie broń. Tylko... Nie wiem, czy... Dobra. Tu jest broń. O tak.
Work. There's always a market for untraceable guns.
O, i tu jest kokaina. Zaraz wezmę.
No to ja wezmę wtedy broń, a ty dojdziesz z kokainą do mnie.
Hmm.
Dobrze, że tutaj zrobili, że jak się rzuca te, te bronie, że one się nie niszczą, czy coś takiego, po prostu zostają jakie są. To jeszcze dobrze w sumie zrobione jest, że się nie niszczą z jakiejś wysokości, jak się je rzuci.
Ktoś jest już. Chodzi sobie. Właśnie. Muszę się ukryć.
Pomóc ci tam?
Tam jest z latarką, właśnie widać, idzie. O, i wszedł do pokoju. Te skrzynie można właśnie łomem otworzyć, tylko że tu łomu nie ma. I w tym jest problem. Można go znaleźć też na drugim piętrze. Ale pierwsze zaniosę tą torbę, tak jak mówiłem, po kolei.
Tu u mnie?
No i nie wiem, co się stało.
Ty, no, na dachu, na dachu.
A, na dachu jest. No to sprawdzaj, bo właśnie ten helikopter przyleciał.
O kurczę, ja się wystraszyłem.
I jeśli jest helikopter, to musicie uważać na to, że ktoś na dachu może wtedy nas obserwować. I to jest znowu następne utrudnienie pracy naszej tutaj. Trzeba trzymać się blisko ścian, żeby nas nikt nie zauważył.
Ja się nie wytrzymuję.
Gdyby była drabina, to byś właściwie mógł wejść na dach i ich pozabijać, no ale tak już jest. Tak zrobili, drabinę zdjęli, bo każda misja jest nawet w najmniejszym stopniu trochę inna od reszty. Drzwi się znajduje gdzie indziej, drabinę nie ma, albo paczki są gdzie indziej, albo też ich nie ma po prostu i z jednej strony to właściwie bardzo fajne jest, bo nie, nie ma nigdy tych, tej samej roboty. Zawsze jest inaczej. Z drugiej strony no po prostu musisz szukać ciągle i może to utrudniać. Tak jak teraz.
Mamy już cztery torby, tak?
Tak, cztery torby.
No to już mamy jedną w bonusie i szukamy następnej.
Ym, ja tu jestem na schodach. Nikogo tutaj nie widzę. Tam dalej też nie. I na górze też jakoś nie widzę żadnej latarki, czy tam butów, które przechodzą sobie przez te przez schody.
No taki właśnie bug jest, że tutaj czasami yy, pod spodem widać te buty. A, tam poszedł strażnik. Tu właściwie nic nie znajdziemy już raczej. To co widziałem, to było już.
Poczekaj, a gdzie można łom jeszcze znaleźć, bo...
Łom jest jeszcze na górze, można go znaleźć jeszcze łom.
A, tam gdzie drabina była.
Tylko teraz trzeba... O, jest kamera.
Kamera, to ty rozwal.
I tu nikogo jeszcze nie widzę, więc mogę... A, jest jeden. Jednak jest jeden. Uważaj.
Ja ucieknę tutaj.
To kamera była?
Yy, nie wiem, ja myślę, że to jakiś... Ale on stoi w miejscu, jak widzę.
On będzie tu stał chyba cały czas. Dlaczego on ciągle takie pytania sobie zadaje?
Okay.
Mm, kurczę. Będzie to trudne.
Tak, to człowiek.
Znaczy to tylko jeden jest, tak?
Mhm, tylko jeden.
To ja go zabiję, a ty podbiegniesz i odpowiesz na biper.
Tylko czekaj, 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 ja zobaczę. Tak, tylko jeden. Strażnik, a tam dalej jakoś nie widzę.
Idź.
Tu jest kokaina.
Szybko, szybko. Jest to kokaina, wiem.
That power station nearby is messing up my radio. That's my only accounting.
Wrzucę tą torbę tu i tu jeszcze broń jest. Właściwie możemy iść w stronę tam, gdzie normalnie byśmy weszli drabiną. I tam można wtedy zrzucić te wszystkie rzeczy.
Słuchaj. Um, pytanie.
O, i jest łom. Właśnie.
E, tutaj może wyrzucić e, zwłoki gdzieś wyrzucić w tym, czy jednak wyrzucić tam, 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 tam gdzie zawsze.
A tu jest kamera. Można wrzucić albo do wody.
Kurczę! Z tyłu.
Oj, weszli. Aj. To trzeba...
Nie, zauważyli.
Trzeba iść sobie już.
Ja te... Z, ja zwłoki wyrzuciłem.
Weź tę broń, co ja tu mam, a ja wezmę...
Okej.
Ty wziąłeś co?
Ale gdzie to było?
Kokainę wziąłeś?
No ja już tam wziąłem. Ale nie mamy czasu, nie mamy czasu.
A ta torba tu jest. Na kokainę mamy.
No, no na kokainę tak, ale tu jeszcze drzwi trzeba otworzyć.
No to idziemy na dół.
Okej, to ja broni nie biorę.
Tak to już jest. Jak już nas wykryją, to mamy tylko minutę, żeby dojść i nie wiem, czy nawet dojdę, bo jest to już trochę minęło czasu. Z torbą, z brońmi nie doszliśmy. Nie doszlibyśmy, bo jest za ciężki. Nie można z nim biec. Oj. Patryk, dojdziesz?
Tak, tak, chyba dobrze. No i już jestem na tej ten.
Właściwie mamy już pięć toreb, więc nie jest źle.
O, pięknie.
Biegnij, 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 biegnij.
O.
No. <laughs>
Okej, jest.
No i zrobiliśmy to. Jest ok. Kiedyś zrobiliśmy osiem toreb i to było właściwie nasze maksimum i bardzo się ucieszyliśmy z tego. Mieliśmy gdzieś ponad pięćdziesiąt tysięcy, no teraz mamy tylko trzydzieści parę. No ale to nic.
Też trzeba się z tym liczyć, że robiliśmy to wtedy na normal, tak samo jak teraz, to myślę, że jakbyście spróbowali na hard i byście mniej więcej tak powiedzmy nawet te sześć toreb, bo to jest minimum, zrobili, to byście dostali naprawdę dużo kasy. No więc y, proponuję na hard bardziej już to robić, bo na normal, no, za dużo toreb, za dużo kasy też nie dostajecie.
Tu można sobie karty wybrać, możemy wygrać albo ulepszenia do broni, maskę, albo jakieś e, e, motywy na nie, czy kolory. Ja tu dostałem właśnie, no tak samo jak i Patryk, ulepszenia do, do pistoletu. O właśnie.
Które w sumie są z tego, z D L C.
Tak, bo my wykupiliśmy właśnie D L C i dlatego właśnie je mamy. Dalej. No i to będzie na tyle. Zapraszamy na inne odcinki następne z cyklu Payday dwa. Do usłyszenia.
Cześć!